Nie wrócisz do miasta, mamo. Naucz się żyć tutaj sama. Te słowa wciąż brzmiały w uszach osiemdziesięcioczteroletnią Marię Nowak, gdy stała przed zrujnowanym domkiem, który miał stać się jej więzieniem. Jej jedyny syn, Krzysztof, właśnie odjechał czarnym S U V-em, zostawiając ją z jedną starą walizką i zimną prawdą, że była teraz sama. Dom był w opłakanym stanie, połowa ścian pokryta pleśnią, okna wybite, dach pełen dziur. To miejsce nie widziało ludzi od dziesięcioleci. Ale to, co wydarzyło się w ciągu następnych jedenastu miesięcy, było tak niewiarygodne, tak spektakularne, że historia tej starszej kobiety stała się inspiracją dla tysięcy ludzi. To opowieść o tym, jak ktoś wyrzucony jak śmieci stworzył coś tak pięknego, że cały region mówił o cudzie. Historia, która udowodni, że prawdziwa mądrość i siła nie mają wieku. Był chłodny październikowy poranek, gdy Krzysztof Nowak, czterdziestoletni deweloper, wyrzucił swoją matkę na jej własność dziedzictwa. Był to kawałek ziemi, który Maria odziedziczyła po swoich rodzicach, ale nigdy go nie odwiedziła przez dziesięciolecia. Krzysztof chciał tej ziemi. Była warta fortunę, idealnie położona dla jego nowego projektu deweloperskiego. Ale Maria odmówiła sprzedaży. To była jedyna rzecz, która jej pozostała z dzieciństwa, jedyna pamiątka po rodzicach. A to rozwścieczyło Krzysztofa. Jeśli nie sprzedasz, to tutaj zostaniesz, powiedział zimno. Może kilka miesięcy samotności zmieni twoje zdanie. Jego żona, Iwona, siedziała w samochodzie, patrząc w telefon, całkowicie obojętna na los swojej teściowej. Była młoda, ambitna i widziała w Marii tylko przeszkodę do większego bogactwa. Przez miesiące nalegała, manipulowała, grożyła. A teraz w końcu pozbyła się problemu. Maria stała tam, osiemdziesiąt cztery lata na plecach, patrząc na samochód znikający w chmurze kurzu. Nie płakała. Była zbyt wstrząśnięta, aby płakać. Przez sześćdziesiąt lat pracowała jako nauczycielka w małej wiejskiej szkole, wychowując Krzysztofa samotnie po śmierci męża w wypadku samochodowym. Sprzedała wszystko, co miała, aby wysłać go na studia architektoniczne w Krakowie. A to był jej los, wyrzucona na opuszczoną ziemię w środku niczego, oczekiwana do złamania i poddania się. Ale Maria Nowak była z innego materiału. Urodziła się na wsi, córka rolników, którzy nauczyli ją wszystkiego o ziemi, o uprawach, o naturalnych cyklach. Zanim została nauczycielką, spędziła pierwsze dwadzieścia lat swojego życia pracując na farmie rodzinnej.
Znała ziemię lepiej niż większość ludzi znało swoje własne domy. I teraz, stojąc na zapomnianej posiadłości, poczuła coś, czego nie czuła od dziesięcioleci. Połączenie. Połączenie z ziemią, z naturą, z czymś większym niż ona sama. Pierwsza noc w zrujnowanym domku była brutalna. Nie było drzwi, co oznaczało, że zimny wiatr wył przez pomieszczenia. Nie było wody, elektryczności, niczego. Maria znalazła najmniej zniszczony pokój, wyczyściła go jak mogła i położyła się na podłodze, otulona w stary płaszcz. Jej stare kości bolały, jej serce było ciężkie, ale gdy patrzała przez dziurę w dachu na gwiazdy powyżej, złożyła sobie przysięgę. Nie złamie się. Nie da Krzysztofowi satysfakcji z oglądania jej upadku. Zamiast tego nauczy go lekcji, której nigdy nie zapomni. O świcie Maria wstała i zaczęła badać swoją nową domenę. Posiadłość była większa niż pamiętała z dzieciństwa, około pięciu hektarów zaniedbanych pól. Ale pod dzikimi chwastami i zaroślami widziała coś cudownego. Ziemia była ciemna, bogata, żyzna. Była doskonała do upraw. Był mały strumień płynący przez krawędź posiadłości, zapewniający wodę. Były stare drzewa owocowe, zaniedbane, ale wciąż żywe, a co najważniejsze były nasiona. Gdzieś głęboko w pamięci ziemi były nasiona czekające na właściwą osobę, aby je obudzić. Pierwszym zadaniem było przetrwanie. Maria znalazła stare narzędzia w zrujnowanej szopie, zardzewiałe, ale użyteczne. Zaczęła czyścić małą część ziemi wokół domku. Jej ręce, miękkie od dziesięcioleci nauczania, szybko przypomniały sobie twardość pracy fizycznej. Zbierała dzikie warzywa, które znała z dzieciństwa, polne grzyby, dzikie cebule, pokrzywę. Jedzenie było proste, ale wystarczające. Drugiego tygodnia Maria spotkała swojego pierwszego sąsiada. Starszy mężczyzna, Jan Kowalski, był pasterzem, który przeprowadzał swoje owce przez pobliskie pola. Zobaczył dym z małego ognia, który Maria rozpalała i przyszedł zbadać. To, co znalazł, go zszokowało. Drobna, starsza kobieta żyjąca w ruinach, ale z ogniem determinacji w oczach. Dzień dobry, powiedział ostrożnie. Nie wiedziałem, że ktoś tu mieszka. Nikt nie mieszkał przez trzydzieści lat. Maria spojrzała na niego i uśmiechnęła się zmęczonym uśmiechem. Teraz ktoś mieszka. Jestem Maria Nowak. To była ziemia moich rodziców. Kim pani jest, jeśli mogę zapytać? Jestem nauczycielką, lub byłam. Teraz jestem, nie jestem pewna, czym jestem. Jan widział smutek w jej oczach, ale również siłę. Powiedz mi prawdę, powiedział łagodnie. Ktoś cię tutaj zostawił, prawda? Maria skinęła głową. Jej oczy napełniły się łzami, których nie chciała pokazać. Mój syn chce tej ziemi. Myśli, że jeśli mnie tu zostawi wystarczająco długo, złamię się i sprzedam mu ją.
Jan był oburzony. W moim wieku to jest okrutne. Tak, to jest, ale nie złamię się. Zamierzam pokazać mu, że ta stara kobieta ma więcej siły, niż kiedykolwiek sobie wyobrażał. Jan pokiwał głową z szacunkiem. Będziesz potrzebowała pomocy. Wrócę jutro z dostawami. Nikt nie powinien być sam w takich warunkach. Jan był prawdziwy w swoim słowie. Następnego dnia wrócił z jedzeniem, kocami, plastikowym prezentem do naprawy części dachu. Ale co ważniejsze, przyniósł nasiona. Nasiona warzyw, które mogła zasadzić na najbliższą wiosnę. Maria przyjęła prezenty z głęboką wdzięcznością. Po raz pierwszy od opuszczenia czuła się niecałkiem sama. Świat wciąż miał dobrych ludzi. Nie każdy był jak jej syn. W trzecim tygodniu Maria dokonała odkrycia, które zmieniło wszystko. Czyszcząc starą szopę, znalazła skrzynię zakopana pod stertami starego siana. Wewnątrz były zeszyty jej ojca, zapiski z dziesięcioleci pracy rolniczej. Szczegółowe notatki o rotacji upraw, naturalnych nawozach, metodach ekologicznych, które były przed swoim czasem antią. Jej ojciec był wizjonerem, rolnikiem, który wierzył w pracę z naturą, nie przeciwko niej. A teraz jego mądrość była w jej rękach. Maria spędziła następne tygodnie studiując notatki, przypominając sobie lekcje z dzieciństwa Ponto. Jej ojciec nauczył ją, że ziemia jest żywa, że musi być traktowana z szacunkiem, że prawdziwy sukces pochodzi nie z wymuszania natury, ale z rozumienia jej, Ponto. I teraz, w wieku osiemdziesięciu czterech lat, te lekcje wróciły do niej z jasnością kryształu. Gdy przyszła zima, Maria była przygotowana. Jan i kilku innych sąsiadów pomogli jej naprawić część domku, wystarczającą, aby przetrwać zimne miesiące. Miała zapasy jedzenia, ciepłe koce, drewno na opał i miała plan. Gdy wiosna przyjdzie, przekształci tę zaniedbanych pięć hektarów w coś spektakularnego. Nie dla pieniędzy, nie dla zemsty, ale dla udowodnienia sobie, że życie nie było jeszcze skończone. Wiosna przyszła z obietnicą odnowy. Maria, teraz mocniejsza i zdrowolniejsza niż była od lat, zaczęła pracę na swoją pierwszą uprawę. Używając metod swojego ojca, przygotowała ziemię naturalnie, bez chemicznych nawozów lub pestycydów Ponto. Zasadziła zróżnicowane warzywa, pomidory, ogórki, kapustę, marchew, wszystkie w starannie zaplanowanej rotacji. Używała technik companion planting, gdzie niektóre rośliny pomagały innym rosnąć. To była sztuka tyle, ile nauka.
Jan był zafascynowany. Nigdy nie widziałem nikogo pracującego z ziemią w ten sposób, powiedział, obserwując ją. To jest tak, jakby rozmawiała z roślinami. Mój ojciec mawiał, że rośliny słuchają, odpowiedziała Maria. Jeśli traktujesz je z szacunkiem, one ci odpowiadają. Myślisz, że to głupie? Myślę, że to jest mądrzejsze niż wszystko, czego uczą w szkołach rolniczych dzisiaj. Czwarty miesiąc przyniósł pierwsze żniwa. Warzywa były spektakularne, duże, smaczne, pełne życia. Maria podzieliła się z Janem i innymi sąsiadami. Reakcja była natychmiastowa. Nigdy nie jadłam niczego tak dobrego, mówiła żona Jana Barbara. Te pomidory smakują jak te z mojego dzieciństwa. Jak to robisz? Bez chemikaliów, wyjaśniła Maria. Tylko natura, cierpliwość i miłość. To brzmi jak magia, to nie jest magia. To jest mądrość, która była znana przez tysiące lat, ale którą zapomnieliśmy w naszym pośpiechu. Wiadomość zaczęła się rozchodzić. Była starsza kobieta na starej posiadłości Nowaków, uprawiająca najbardziej niesamowite warzywa ekologiczne. Ludzie zaczęli przychodzić, prosząc o kupno jej produktów. Maria początkowo się wahała. Nie robiła tego dla pieniędzy. Ale potem zdała sobie sprawę, że pieniądze dałyby jej niezależność. Mogła ulepszyć domek, kupić więcej nasion, rozszerzyć operację. Zaczęła sprzedawać na małym lokalnym targu. Jej stoisko szybko stało się najpopularniejsze. Piąty miesiąc przyniósł nieoczekiwanych odwiedzających. Grupa młodych ludzi z miasta, idealistów zainteresowanych ekologicznym rolnictwem, usłyszała o Marii. Przyszli prosić o naukę. Chcemy się uczyć prawdziwego rolnictwa, powiedział ich lider, młody człowiek o imieniu Paweł. Nie rolnictwa przemysłowego, ale czegoś prawdziwego, zrównoważonego. Czy nauczy nas pani? Maria spojrzała na ich młode, pełne nadziei twarze. Widziała w nich coś pięknego, nowe pokolenie, które rozumiało, że stare sposoby nie były przestarzałe, ale były mądre. Dobrze, powiedziała, ale ostrzegam was, to jest ciężka praca. Nie są skróty. Musicie się uczyć cierpliwości i szacunku dla ziemi. Nie chcemy skrótów, odpowiedział Paweł. Chcemy prawdy. I tak Maria, w wieku osiemdziesięciu czterech lat, stała się nauczycielką ponownie. Ale zamiast uczyć z książek w klasie, uczyła z ziemi, z doświadczenia, z mądrości dziesięcioleci. Młodzi ludzie przychodzili w weekendy, pracując na polach, ucząc się sekretów, których żadna szkoła rolnicza nie mogła nauczyć. Szósty miesiąc przyniósł transformację. Z pomocą młodych wolontariuszy cała pięciohektarowa posiadłość była teraz w produkcji. Było to Centrum Ekologicznego Rolnictwa, przykład tego, co można osiągnąć, gdy pracuje się z naturą. Warzywa, owoce, zioła, wszystko rosnące w harmonii.
Nie było maszyn, nie było chemikaliów, tylko ręce, wiedza i cierpliwość. Produkcja była niesamowita, wystarczająca, aby zaopatrzyć kilka lokalnych restauracji, sklepy ze zdrową żywnością i wciąż było w nadmiarze. Maria postanowiła zrobić coś wyjątkowego z nadmiarem. Zaczęła program dostarczania darmowych warzyw dla starszych ludzi w regionie, którzy nie mogli sobie pozwolić na zdrowe jedzenie. Nazywała to Ogród Babci. Było to pięknym, prostym aktem życzliwości, który dotknął serca całej społeczności. Wiadomość dotarła do lokalnej gazety. Reporter przyszedł zbadać. Artykuł, który napisał, był poruszający. Osiemdziesięcioletnia kobieta porzucona przez syna, tworząca cud ekologicznego rolnictwa. Reakcja była ogromna. Ludzie z całego regionu chcieli odwiedzić farmę, kupić produkty, uczyć się metod. Maria stała się lokalną celebrytką, symbolem tego, co można osiągnąć z determinacją i mądrością. Ale sukces przyniósł również niewygodną uwagę. Krzysztof, jej syn, przeczytał artykuł. Był wściekły. Jak mogła? Miała się załamać, miała sprzedać mu ziemię. Zamiast tego kwitła. Siódmy miesiąc przyniósł konfrontację, której Maria się obawiała. Krzysztof przyjechał, jego drogim S U V kontrastującym ostro z prostym, rustykalnym otoczeniem farmy. Maria pracowała w ogrodzie, jej ręce brudne od ziemi, gdy go zobaczyła. Jej serce zabiło szybciej, ale nie z radości, z gniewem. Wiedziała, dlaczego przyszedł. Mamo, zaczął, jego głos pełen fałszywej troski. Widziałem artykuł. To jest niesamowite, co zrobiłaś. Naprawdę. Maria nie podniosła wzroku. Kontynuowała pracę, jej ręce delikatnie pielące młode rośliny. Co chcesz, Krzysztofie? Chcę ci pomóc. Ta farma może być o wiele większa. Mogę przynieść inwestorów. Nowoczesny sprzęt. Nie chcę inwestorów. Nie chcę nowoczesnego sprzętu. Ale mogłabyś zarabiać fortunę. Nie robię tego dla fortuny. Robię to, ponieważ to jest właściwe. Krzysztof był frustrowany. Nie rozumiesz. Ta ziemia jest warta miliony. Jeśli sprzedasz ją teraz, twoja wartość jest jeszcze wyższa z powodu tego, co tu zbudowałaś. Nie sprzedam. Ta ziemia nie jest na sprzedaż. Ale mamo, nie nazywaj mnie mamo, przerwała Maria, w końcu patrząc na niego. Straciłeś prawo do nazywania mnie mamo, gdy zostawiłeś mnie tutaj do umierania. Jego twarz zbladła. Nie, to jest dokładnie to, co zrobiłeś. Zostawiłeś swoją osiemdziesięcioletnią matkę w zrujnowanym domku bez jedzenia, wody, niczego. Myślałeś, że złamię się i dam ci to, czego chciałeś, ale się mylisz. Paweł i inni młodzi wolontariusze zaczęli się zbierać, wyczuwając napięcie. Stali w milczeniu, formując ochronny krąg wokół Marii. Widzisz tych młodych ludzi? Powiedziała Maria. Oni są moją prawdziwą rodziną teraz. Nie krew, ale wybór. Rozumieją wartość tej ziemi, wartość pracy z naturą, wartość szacunku. Czegoś ty nigdy nie nauczyłeś się. Ale ja, twój syn, jesteś moim synem biologicznie.
Ale prawdziwym synem jest ktoś, kto jest tam, gdy go potrzebujesz. Ktoś, kto szanuje swoich rodziców. Ła. Nie jesteś żadnym z tych rzeczy. Cisza, która nastąpiła, była ciężka. Krzysztof próbował odpowiedzieć, ale nie mógł znaleźć słów. W końcu z czerwoną twarzą z gniewu i wstydu odwrócił się i odszedł. Paweł podszedł do Marii. Jesteś w porządku? Zapytał łagodnie. Jestem, powiedziała jej głos stabilny. Po raz pierwszy od bardzo dawna jestem całkowicie w porządku. Ósmy miesiąc przyniósł większe uznanie. Regionalne władze rolnicze usłyszały o farmie Marii. Przyszli zbadać początkowo sceptycznie. Ekologiczne rolnictwo było modne, ale często nie było rentowne na dużą skalę. Ale to, co widzieli na farmie Marii, ich zdumiewało. Produkcja była wysoka, jakość była wyjątkowa, a wszystko było zrobione bez żadnych chemicznych wejść. To przeczy wszystkiemu, czego uczymy, powiedział jeden z inspektorów. Jak to jest możliwe? To nie przeczy niczemu, odpowiedziała Maria. To potwierdza to, czego nauczaliście się zapominać. Że natura jest najmądrzejszym nauczycielem. Że jeśli słuchasz ziemi, ona ci powie, co potrzebuje. Władze były tak pod wrażeniem, że zaoferowały Marii grant rządowy, aby rozszerzyć operację i stworzyć centrum szkoleniowe dla ekologicznego rolnictwa. Maria przyjęła, ale pod warunkiem. Pieniądze zostaną użyte do tworzenia spółdzielni, gdzie młodzi rolnicy mogli się uczyć i rozpoczynać własne operacje ekologiczne. Nie był to jej osobisty zysk, ale inwestycja w przyszłość. Dziewiąty miesiąc zobaczył urodzenie spółdzielni Ogród Babci. Był to kolektyw młodych rolników, wszyscy wyszkoleni przez Marię, wszyscy zobowiązani do ekologicznych praktyk. Dzielili się zasobami, wiedzą, rynkami. Było to piękne wspólnoty, dowód na to, że współpraca była potężniejsza niż konkurencja. Maria w wieku osiemdziesięciu czterech lat stała się matką postacią dla całego ruchu. Nie była już samą. Była otoczona przez rodzinę, którą wybrała, ludzi, którzy kochali ją za to, kim była, a nie za to, co mogła dla nich zrobić. Dziesiąty miesiąc przyniósł wydarzenie, którego Maria nie spodziewała się. Krajowa stacja telewizyjna chciała zrobić dokumentalny film o jej historii. Osiemdziesięcioletnia kobieta porzucona przez syna, tworząca rewolucję w ekologicznym rolnictwie. To było wszystko, czego potrzebowali producentów. Inspiracja, dramat, triumf. Maria początkowo się wahała. Nie chciała sławy. Ale potem zdała sobie sprawę, że mogłaby użyć platformy, aby rozprzestrzeniać wiadomość o ekologicznym rolnictwie, aby inspirować innych Pontiów. Film był wyemitowany w listopadzie, dokładnie jedenaście miesięcy po tym, jak została porzucona. Reakcja była fenomenalna. Miliony ludzi oglądały, poruszonych historią Marii, jej siłą, jej mądrością, jej życzliwością.
Otrzymywała listy od ludzi z całego kraju, dzielących się tym, jak zainspirowała ich do podążania za swoimi marzeniami, do szanowania starszych, do ponownego myślenia o ich relacji z naturą. Stała się symbolem narodowym, dowodem na to, że wiek był tylko liczbą, że prawdziwa wartość leżała nie w pieniądzach, ale w charakterze. Ale najważniejszy moment przyszedł, gdy Krzysztof oglądał film. Siedział sam w swoim luksusowym apartamencie, patrząc na transformację swojej matki. Zobaczył miłość, którą ludzie mieli dla niej. Usłyszał słowa szacunku i podziwu. I zrozumiał za późno, co stracił. Nie stracił tylko działki ziemi. Stracił matkę, która była niezwykła. Stracił możliwość bycia częścią czegoś pięknego. Jego żona, Iwona, teraz ciężarna z ich pierwszym dzieckiem, siedziała obok niego. Co o tym myślisz? Zapytała. Myślę, że popełniłem największy błąd mojego życia, odpowiedział cicho. Jedenasty miesiąc przyniósł moment, którego Maria długo oczekiwała, ale również się obawiała. Krzysztof wrócił, ale tym razem był inny. Nie było drogiego S U V, tylko skromny samochód. Nie było garnituru, tylko proste ubrania. I nie było arogancji w jego oczach, tylko wstyd i żal. Znalazł Marię w ogrodzie, jak zwykle jej ręce w ziemi, jej twarz spokojna. Mamo, zaczął, jego głos łamiący się. Proszę, pozwól mi dokończyć. Wiem, co zrobiłem. Wiem, że nie mogę tego naprawić, ale muszę powiedzieć przepraszam. Naprawdę, głęboko przepraszam. Maria patrzyła na niego długo. Widziała jego łzy, jego ból, część jej, ta mała część, która wciąż była matką, chciała mu wybaczyć, przytulić go, powiedzieć, że wszystko jest w porządku. Ale większa część, ta część, która przeżyła jedenaście miesięcy porzucenia i wyłonił się silniejsza, wiedziała, że to nie było tak proste. Krzysztofie, powiedziała cicho. Doceniam twoje przeprosiny. Naprawdę doceniam, ale przeprosiny to tylko słowa. Prawdziwy żal jest pokazany w działaniach. Wiem, mówię prawdę, Iwona jest w ciąży, będziemy mieli syna. I nie chcę, aby mój syn miał ojca, który porzuca swoją rodzinę. Chcę być lepszy, chcę się uczyć, nauczyć się czego? Wszystkiego. Jak być dobrym człowiekiem, jak szanować ludzi. Jak żyć z mniej, ale z więcej sensem. Czy mnie nauczysz? Maria była zaskoczona. To był pierwszy raz w życiu, gdy jej syn prosił ją, aby nauczyć go czegoś ważnego. Przyjdę, odpowiedziała w końcu. Ale tylko jeśli jesteś poważny. To znaczy pracę. Prawdziwą pracę, nie tylko mówienie. Jestem poważny. Przyrzekam. Dobrze. Możesz zacząć jutro. Przynieś stare ubrania. Będziesz pracował na polach. Krzysztof skinął głową, wdzięczny za szansę. Gdy odchodził, Paweł podszedł do Marii. Myślisz, że się zmieni? Zapytał. Nie wiem, powiedziała Maria, ale dam mu szansę. Każdy zasługuje przynajmniej na jedną szansę do odkupienia. Krzysztof wrócił, jak obiecał.
I z zaskoczeniem wszystkich, wliczając w to samego siebie, rzeczywiście pracował. Ciężko. Jego ręce, przyzwyczajone do klawiatur i telefonów, pokryły się bąblami od pracy z ziemią. Jego plecy bolały od schylania się. Ale nie się poddał. Każdego dnia przychodził, każdego dnia uczył się. Maria nauczała go nie tylko o rolnictwie, ale o życiu. O cierpliwości, o szacunku, o tym, że prawdziwy sukces nie jest mierzony pieniędzmi, ale wpływem, jaki masz na innych. Powoli, bardzo powoli, relacja między matką a synem zaczęła się goić. Nie było tego samego co wcześniej, mogło nigdy nie być, ale było czymś, szansą, nowym początkiem. I Maria, która spędziła jedenaście miesięcy ucząc świat o sile, teraz uczyła swojego syna najważniejszej lekcji ze wszystkich. Lekcji o przebaczeniu, nie dla niego, ale dla niej samej. Ponieważ trzymanie gniewu było jak picie trucizny i oczekiwanie, że inna osoba umrze. Przebaczenie nie oznaczało zapomnienia. Oznaczało pozwolić odejść, abyś mógł w końcu być wolny. Lata mijały. Farma kontynuowała kwitnienie. Spółdzielnia rośnie. Krzysztof, jego życie przekształcone przez czas spędzony pracując obok swojej matki, sprzedał swój biznes deweloperski i otworzył firmę promującą ekologiczne budowle i zrównoważony rozwój. Jego syn, syn, gdy się narodził, był często przywoził do farmy, gdzie Maria, teraz w swoich późnych osiemdziesiętkach, nauczała go tych samych lekcji, które jej ojciec nauczył ją całe dziesięciolecia temu. Ogród babci stał się narodową instytucją. Tam były ogrody babci teraz w dziesięciu różnych regionach, wszystkie oparte na zasadach, które Maria ustanowiła. Ekologiczne, społeczne, zrównoważone. Były to farmy, ale również były szkołami, miejscami, gdzie ludzie uczyli się nie tylko o uprawach, ale o życiu. Maria otrzymała liczne nagrody, honorowe tytuły, zaproszenia do przemawiania w całym kraju. Ale to, co ceniła najbardziej, nie były nagrody, ale były listy od zwykłych ludzi, mówiące, jak jej historia zmieniła ich życia. Gdy Maria w końcu, w wieku dziewięćdziesięciu dwóch lat, spokojnie odeszła we śnie w tym samym domku, który miał być jej grobem, tysiące ludzi przyszło na jej pogrzeb. Byli rolnicy, których nauczyła, młodzi ludzie, których zainspirowała, starsi ludzie, którym pomogła przez ogród babci. A był Krzysztof, jego syn i jego wnuk, trzech pokolenia zjednoczonych w ich miłości dla niezwykłej kobiety. Na jej grobie umieścili prosty kamień z słowami, które sama wybrała przed śmiercią. Maria Nowak, nauczycielka, rolniczka, matka dla wszystkich, porzucona, ale nigdy pokonana. Pokazała światu, że prawdziwe bogactwo nie jest w pieniądzach, ale w ziemi, społeczności, w miłości.
Pod tym dodali cytat, który stał się motem całego ruchu Ogród Babci. Traktuj ziemię z szacunkiem, a ona będzie cię karmić przez całe życie. Traktuj ludzi z życzliwością, a oni będą twoją prawdziwą rodziną. Historia Marii Nowak stała się legendą, opowiadaną w szkołach, uniwersytetach, na farmach w całym kraju. Została symbolem tego, co jedna osoba, nieważne jak stara, nieważne jak porzucona, może osiągnąć z determinacją, mądrością i dobrym sercem. Osiemdziesięcioletnia kobieta, wyrzucona przez niewdzięcznego syna w zrujnowanym domku, nauczyła cały naród lekcji na całe życie. Lekcji o szacunku dla natury, o wartości starszych, o tym, że prawdziwy sukces nie jest mierzony majątkiem, ale wpływem, jaki mamy na świat. Krzysztof, teraz starszy człowiek sam, często odwiedza grób swojej matki. Każdego razu przynosi świeże warzywa z farmy, której dalej pomaga zarządzać. Każdego razu przeprasza, nie tylko za to, co zrobił, ale za lata, które zmarnował, nie widząc jej prawdziwej wartości. I każdego razu, siedząc pod starym drzewem, którego jego matka sama zasadziła, poczuje coś, czego nie czuł przez długi czas. Pokój. Pokój wiedzenia, że chociaż popełnił straszny błąd, jego matka dała mu szansę do odkupienia. I wykorzystał ją. Farma, która była wymuszona przez chciwość, stała się pomnikiem miłości. Domek, który był więzieniem, stał się sanktuarium. Ziemia, która była bitewna, stała się miejscem leczenia. I kobieta, która była wyrzucona jak śmieci, powstała jako legenda, nauczycielka nie tylko rolnictwa, ale życia samego Ponty. To jest moc przebaczenia, moc determinacji, moc mądrości, która nie starzeje się nigdy. To jest historia Marii Nowak, która w wieku osiemdziesięciu czterech lat, porzucona i sama, nauczyła swojego syna i cały naród lekcję na całe życie. Lekcję, że nigdy nie jest za późno, aby zacząć od nowa. Nigdy nie jest za późno, aby pokazać światu swoją prawdziwą wartość. I nigdy, nigdy nie jest za późno, aby wybaczyć nie dla nich, ale dla siebie, abyś w końcu mógł być wolny. Jeśli ta historia dotknęła twojego serca, jeśli czujesz się zainspirowany siłą Marii, proszę, podziel się tą historią z innymi. Zostaw komentarz poniżej, mówiąc nam, co ta historia znaczy dla ciebie. Zapisz się na kanał dla więcej inspirujących historii jak ta. I pamiętaj, nieważne ile masz lat, nieważne co ci się przydarzyło, twoja historia nie jest jeszcze skończona. Jak Maria, ty też możesz powstać, przekształcić ból w cel, porzucenie w siłę. Nigdy nie jest za późno, aby nauczyć świat lekcji na całe życie.